Niezwykle przerażające zdjęcia, które musisz zobaczyć. Żołnierz z hełmem, który ocalił mu życie po trafieniu nabojem kalibru 7,62 mm z odległości zaledwie 6 metrów. Krzesło, na którym siedział Abraham Lincoln w chwili śmiertelnego postrzelenia przez Johna Wilkesa Bootha. Zakonserwowana głowa Diogo Alvesa, portugalskiego seryjnego mordercy, który w latach 1836-40 zabił około 70 osób, został stracony w 1841 roku. Płaczący Shoichi Yokoi, żołnierz japoński, po powrocie do ojczyzny w lutym 1972 roku. Przez 27 lat ukrywał się w dżungli na Guam, by uniknąć schwytania. Po powrocie stał się symbolem wojennej mentalności, a jego słowa „bardzo mi przykro, że wróciłem żywy” przeszły do historii. Fotografia z kwietnia 1940 roku, przedstawiająca Polki i Polaków w wagonie kolejowym przed deportacją na Syberię lub do Azji Środkowej z okupowanej przez Sowietów wschodniej Polski. Była to druga fala masowych deportacji NKWD.